Ziemia zamieszkana na terenie Lewantu przez ludność arabską sto lat temu zaczęła się kurczyć. Najpierw za sprawą mocnego, ale także mało rozsądnego promotora syjonizmu, jakim było Imperium Brytyjskie. Później, gdy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym Organizacja Narodów Zjednoczonych dała Żydom własne państwo. Izrael z ogromnym wsparciem kolejnego mocarstwa, jakim był U S A, rozszerzał swoje terytoria po kolejnych wojnach. Naliczono ich blisko dziewiętnaście, co czyni tak zwaną Ziemię Świętą najbardziej zapalnym miejscem świata. Miejscem ogromnych krzywd i przelanej krwi. Dość powiedzieć, że w czasie działań w strefie Gazy zginęło więcej ludności cywilnej niż w czasie wojny na Ukrainie, a Izrael zrzucił na ten obszar bomby, które zrobiły z enklawy drugą Hiroshimę. Oczywiście, powiedzą inni, Izrael tylko się broni, tylko odpowiada na atak. Dlatego w dzisiejszym odcinku przeniesiemy się do czasu, gdy ziarenko tego konfliktu zostało zasiane. Jak to się stało, że ktoś wpadł na pomysł osiedlenia milionów ludzi w miejscu zamieszkiwanym przez przedstawicieli innej grupy etnicznej, religijnej i językowej? Jaki efekt przyniósł jeden z największych eksperymentów w dziejach dwudziestowiecznego świata i w jaki sposób Żydzi stworzyli własną polityczną utopię, niewiele różniącą się od innych, ale jedyną tak skutecznie zrealizowaną.